Cześć kochani, wystroiłam się dla Was jak przysłowiowy stróż w Boże Ciało i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj zaczynam standardowo, bo zaczynam na łóżku, z tym samym tłem co zwykle, ale będzie to room tour. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to ostatnio zrobiłam tutaj w moim pokoju w domu na wsi mega, ale to mega przemeblowanie. Po prostu wszystko stoi inaczej niż stało poza łóżkiem. Łóżko jest bezmiennie w tym samym miejscu, dlatego właśnie też stąd zaczynam, żeby już od samego początku Wam nie zdradzać. Pytałam Was na Instagramie, czy przesunąć biurko w inne miejsce, a zamiast biurka w miejscu biurka dać wieszak z kurtkami. Dużo z Was stwierdziło, że tak, żebym zmieniała, że zmiany są potrzebne, że to jest super pomysł. No więc jak możecie się domyślić, zostało to zmienione. Ale w jakiej konfiguracji i gdzie dokładnie stoi, to wszystko Wam zaraz pokażę. W ogóle dzisiaj coś moja grzywka nie chce ze mną współpracować, więc tak jakby nie zwracajcie na to uwagi, tak zresztą za chwilę Was obrócę. I było też pytanie do Was właśnie też na Instagramie, tutaj macie w ogóle jakby namiary na tego Instagrama, czy nagrywać dla Was room tour, czy tylko zrobić Wam szybką fotkę, jak to wygląda. I też no 90% z Was, około 90% z głosujących chciało, żebym nagrała taki room tour na YouTube'a. Przychodzę do Was, jestem, będę nagrywała room tour. I zaczniemy standardowo od drzwi i przejdziemy sobie przez cały pokój. Ja Wam też będę opowiadać, co gdzie stoi. I tak zrobimy. I nie przeraźcie się ilością rzeczy w tym pokoju, bo niektórych rzeczy jest nadzwyczaj dużo. W sensie, wydaje mi się, że normalni ludzie tyle <laughs> rzeczy nie mają, co ja uzbierałam tutaj w przeciągu kilkunastu lat mojego życia, no bo niektóre rzeczy są zbierane od bardzo, ale to bardzo dawna. Dobra, nie przedłużam, tylko idziemy zwiedzać. Tak zacznijmy. Idziemy zwiedzać, więc zapraszam Was na zwiedzanie mojego pokoju w moim rodzinnym domu. A więc tak, stoicie teraz dosłownie w drzwiach do mojego pokoju, więc goście, którzy do mnie przychodzą, mają właśnie oto taki widok. Teraz mam okno otwarte i dość mocno słońce świeci, więc trochę nie widzicie dokładnie, no bo jest ta poświata, ale zapraszam Was do środka. Ok, więc zaczynamy od drzwi. Na drzwiach, jak widzicie, wiszą kurtki oraz szlafroki. Kurtki są to kurtki, których używam na co dzień i najczęściej. Ok, dalej przechodząc w tą stronę, pójdziemy w tym kierunku. Zjeżdżamy na dół, czyli do tego, co się znajduje na podłodze. I są to moje buty sportowe plus gumiaczki i sandałki, o sorry, i tu sandałki do śmigania tak na co dzień, jeśli jest ciepło. Na ziemi, jak możecie zaobserwować, prostownica, no wiadomo, suszyłam. Prostowałam grzywkę.
Przechodzimy troszeczkę dalej. Na dole mam, jak widzicie, segregatory, dokumenty, notatki, puste folijki, jakieś zeszyty, których używam na co dzień. Ten taki niebieski futrzaty, co tam jest, to jest taki zeszyt z pamiątkami. Tam wklejam różnego rodzaju kartki, wejściówki, bilety, które przywożę ze sobą z różnych podróży. I po prawej stronie maksymalnie przy głośniku jest mój aktualny segregator z notatkami na studia. Idziemy dalej do góry. Mamy pamiątki z wakacji. Może się tu do nich troszeczkę przybliżymy. Jak widzicie, mamy tutaj różnego rodzaju muszelki. To jest nasz najnowszy zakup z Kamilem. Jest to Neptun z naszej wizyty w Gdańsku. Stwierdziliśmy, że nic tak naprawdę z Gdańska jeszcze nie mamy, więc kupiliśmy Neptuna. Tutaj mamy foczkę z naszych wakacji, tegorocznych wakacji. Tutaj mam, wiecie, biżuterię. Tutaj, o, ładuje się zegarek. Tutaj też jest mnóstwo kolczyków, butelki na wodę do picia. Widzicie, na pierwszy rzut oka mamy zdjęcie. Jest to zdjęcie z wesela kuzynki Kamila, z fotobudki, plus małe zdjęcie mojego brata, którego wydaje mi się, że już mieliście okazję poznać w filmiku, w tagu, który nagrywaliśmy. Tutaj mam perfumy. O, widzę, że coś tu się przewróciło. Tu są wszystkie moje perfumy, których używam. Te droższe i te tańsze. Za zdjęciem są dyskretnie schowane bransoletki. Cała kolekcja moich różnych bransoletek. W większości są to prezenty lub bransoletki z wakacji. Tutaj mam okulary. Okulary korekcyjne i przeciwsłoneczne, które używam najczęściej i zabieram ze sobą. Natomiast tutaj w tym pudełeczku mam okulary przeciwsłoneczne, takie moje ulubione jeszcze na teraz. Takie letnie okulary przeciwsłoneczne są jeszcze schowane i będę je wyciągać dopiero jak już zrobi się naprawdę, naprawdę ciepło. A pudełeczko dostałam na 18 urodziny, z tego co pamiętam, od moich koleżanek z liceum. Dalej mam półeczkę, chciałam powiedzieć pojemniczek, półeczkę z moją pielęgnacją. I teraz pewnie rzuca się Wam w oczy moja szczoteczka, która jest obklejona czarną taśmą. Tak, ponieważ została zniszczona. Nie, że się zepsuła i została zniszczona, tylko ja ją zrzuciłam z biurka. I urwały mi się wszelkiego rodzaju zaczepy, które były na nakładkę na baterię. No więc musiałam ją obkleić, ale poza tym działa całkowicie spoko, jeśli ta nakładka jest tu przyklejona taśmą, więc wiecie, mi to jakoś za bardzo nie przeszkadza. Ona ma działać i oczyszczać, a nie wyglądać. Wyżej mamy Wyżej mamy półkę z alkoholem. Jest moje maseczki i świeczka, bo się nie zmieściły na półce niżej. Wyżej są książki. Wszelkiego rodzaju książki. Pudełeczko ze skarbami tak zwanymi oraz bukiet druchny, który miałam będąc na ślubie mojej przyjaciółki. Dalej mamy moją stację dowodzenia. Możecie mnie zobaczyć w odbiciu komputera. Tutaj pracuję, uczę się i staram się dla Was montować, ale jak wiecie, to tutaj nie wychodzi, więc nie mogę powiedzieć, że montuję. Ale tutaj piszę wpisy na bloga oraz no teraz głównie preferuję zdalną edukację. Jak jesteście ciekawi, co mam włączone, proszę bardzo, mam nadzieję, że się włączy. Na pierwszy rzut oczywiście jest Facebook, no bo jak się teraz komunikować ze znajomymi, jak nie przez Facebooka, a na drugim ekranie jest YouTube i statystyki, bo odpisywałam przed chwilą na komentarz, który się pojawił. Na biurku są notatki właśnie z aktualnego zdalnego nauczania, krem do rąk, który musi być zawsze, takie pudełeczko z chusteczkami, słuchawkami, jakieś tam pierdołki w nim są, mój piórnik na zajęcia oraz notatnik i kalendarz. Przechodzimy dalej w stronę ok. No tak, kosz na śmieci, no to wiadomo. Przechodzimy dalej w stronę okna. A tu mam kwiatka. Zimokolusa. Tu Wam napiszę, <laughs> jak on się dokładnie nazywa. Zaczniemy od mojego kochanego misia. Największy misiek, jaki mam w swojej kolekcji, wraz ze swoimi podopiecznymi, czyli innymi miśkami, które są jakiegoś rodzaju pamiątką z dzieciństwa lub pamiątką z podróży. I on sobie tutaj stoi, kiedyś miał inne miejsce, teraz wystawiłam go tak bardziej na widok. Na grzejniku również są pamiątki z osiemnastki i z pierwszej podróży nad morze. I teraz, moi drodzy, jest moja szafa. Moja garderoba i wszystkie ubrania, jakie posiadam. No prawie wszystkie poza zimowymi, bo zimowe są schowane. Na dole mam poukładane torebki. Ale jak chcecie film o mojej garderobie, to dajcie znać w komentarzach i pewnie będzie pytanie na Instagramie. To wtedy nagram Wam osobny filmik, bo teraz opowiadać o tej garderobie to wydaje mi się, że bez sensu. Z tyłu za garderobą pozostały walizki tak jak były, także tam się nic nie zmieniło. Przechodzimy teraz tutaj. Tutaj mam ten karton, który tutaj stoi, ten taki marmurkowy wzór. Jest to karton z zapasami kosmetycznymi. Tam dalej są zapasy picia i jedzenia, jak widzicie tutaj jakieś chipsy, żelki. W tej siatce jest przygotowana sukienka weselna do oddania do pralni, no ale wiecie, w obecnych sytuacjach to schodzi trochę. No i pudełko pibuja, które dostałam od Martyny. Filmik zostawiam Wam tutaj w rogu, żebyście mogli się do niego cofnąć. Dalej mam z wszelkiego rodzaju sprzęty do nagrywania, no aktualnie ich używam, więc tam nic nie ma.
I moją komodę. Na komodzie stoi drugi kwiatek, jest to prezent również od Martyny, tak jak i tamten. Tym razem jest to aloes. Na komodzie mam poukładane takie najważniejsze aktualnie rzeczy, czyli jak możecie dostrzec, za kwiatkiem są schowane maseczki, słuchawki, książki, lusterko, portfel i jeszcze kartka z nadmorza, która musi powędrować na naszą ścianę pamiątek wakacyjnych. Potem mam łóżko, przykryłam je kocem, żeby się pościel nie niszczyła. O, widzę, że tam jakaś butelka pod stołem leży, dobrze, że nie z alkoholem. <laughs> I właśnie tu jest ściana naszych kartek z podróży i tutaj muszę dokleić tą właśnie kartkę z Trójmiasta, bo w Trójmieście byliśmy w lutym, a ona jeszcze dalej leży na komodzie. Trochę wstyd, nie? Potem mam stolik nocny. Na stoliku nocnym mam telefon, laptop, taki podręczny laptop, na którym raczej nie pracuję, tylko ewentualnie przeglądam sobie internety, tacę z owocami i słodyczami i jak się zbliżę, to zobaczycie. I o, widzicie, u mnie są jeszcze święta Bożego Narodzenia, ponieważ zjadamy no cukierki, które dostaliśmy w paczkach i one jeszcze są, są chusteczki, szklanki, woda. Woda jest w tym termosie tylko dlatego, że nie kupuję butelkowej wody, tylko przelewam z dzbanka filtrującego i żeby dostarczyć z kuchni do pokoju, no to sobie dostarczam właśnie w tym termosie moja chlorella i kwiatki, które nie wyglądają już najlepiej, ale to dlatego, że ja chcę je po prostu ususzyć i sobie zostawić, tak jak tutaj, nie wiem czy widzieliście, chyba nie było widać, więc się obrócę jeszcze, żeby Wam pokazać. O, widzicie? Tutaj wiszą kwiatki koło antyramy ze zdjęciami i te po prostu do nich dołączą. Ok, więc teraz przejdziemy do ostatniego wieszaka, jaki jest w moim pokoju i to będzie na tyle, moi drodzy, więc chyba nie ma tragedii, nie? Przechodząc do tego ostatniego wieszaka, przechodzimy również, jak widzicie, tutaj do drzwi, więc jest to naprawdę koniec mojego pokoju. Przeszliśmy naokoło. Nad wieszakiem mam ramkę z pamiątkowymi zdjęciami, ale pozwólcie, że nie zatrzymam się na niej zbyt długo, ponieważ są tam zdjęcia moich dziadków i mojej rodziny, która nie jest pokazywana, a tak jak dziadkowie, znacie historię, niestety nie żyją, więc też nie chciałabym pokazywać. Ok, i tutaj mam dalszą część kurtek na ten sezon. No więc właśnie, przedstawiam Wam moją kolekcję butów wyjściowych. Szpilek, klapeczek i tam z tyłu są jeszcze takie bardziej ciepłe botki. Dodając do tego te buty sportowe, które są po drugiej stronie, jest tego trochę, a pamiętajcie, że tutaj nie ma butów zimowych, których mam drugie tyle. I mam jeszcze kilka butów, które są w Krakowie, także jest tego trochę.
No i wróciłam prawie że do początkowego kadru, tylko piętro niżej. Nie siedzę na łóżku, a na ziemi koło łóżka. I tak właśnie się zastanawiam, bo może polecicie mi jakiś spoko patent na przechowywanie butów. Bo jak widzicie, mam ich od groma. Chciałam powiedzieć od cholery, ale chyba nie wypada, nie? Chociaż dlaczego nie? I teraz mam je poukładane na kartonach, ale jak widzicie, te kartony każdy jest inny i to nie wygląda jakoś fajnie. Znaczy mi to nie przeszkadza, żeby nie było, ale jak ktoś przychodzi, to może to nie wyglądać jakoś spoko. I myślałam nad jakąś półką, nad jakimś regałem typowo na buty. Tylko nie wiem, nie widziałam takiego w sklepie, co bym mogła mieć tak, żeby te buty były fajnie wyeksponowane. Tak wiecie. Tak jak są teraz, nie? Tylko na przykład na jakiejś półce. Zawsze widziałam jakieś takie komody na buty, gdzie się chowa do środka i zamyka. Ja jednak chcę, żeby te buty były na wierzchu. Więc jak macie jakiś fajny patent, to piszcie w komentarzach, chętnie skorzystam. I może w końcu moje buty będą miały swoją półeczkę i swoje miejsce, a nie będą tak rzucone na kartonie. Więc no, mam nadzieję, że tak się stanie, bo buty to takie moje małe perełeczki, o które dbam, zresztą tak samo jak o ubrania, jest ich widzieliście naprawdę dużo, a ja ciągle coś dokupuję, bo ciągle czegoś mi mało i powiem Wam, że w większości tych ubrań ja naprawdę chodzę regularnie. To nie jest tak, że one sobie wiszą tylko na wieszakach, tylko ja naprawdę ich używam. No teraz wiadomo, chodzę pewnie w większości dni jak wy w dresie albo w jakichś jeansach i w różnej koszulce. Dzisiaj ubrałam sukienkę, wymalowałam się, włosy ogarnęłam i wyglądam jak człowiek, delikatnie mówiąc. Ale na co dzień chodzę bez makijażu i no tak jak wy, nie? Jestem takim normalnym człowiekiem jak każda lub każdy z Was. Okej, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że w ogóle nie wyszedł za długi, bo ja tak do Was dużo gadam. Nie umiem się nauczyć tak raz, dwa, trzy i już nagrać film. Także naprawdę trzymajcie kciuki, żeby mi wyszło. <laughs> I żeby to nie było krótkie, żebym trochę tam skróciła, przyspieszyła. A teraz już nie gadam, bo naprawdę będzie nie wiadomo jak długo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, przesyłam buziaki, uściski i dużo uśmiechu, kochani. Naprawdę wszystko będzie dobrze. Kiedyś to wszystko się skończy i będziemy mogli funkcjonować tak, jak funkcjonowaliśmy przed całą tą epidemią. Jeśli chcecie więcej filmików, zostawcie łapkę w górę, tutaj subskrypcję oraz wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. I jakbyście skomentowali, byłoby mi bardzo, ale to bardzo miło, bo bardzo lubię odpowiadać Wam na komentarze pod filmami. Jeszcze raz buziaki, pa pa, do zobaczenia!